Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Zacznę od oświadczenia. Nie przepadam za PiS-em. I to jest bardzo delikatne ujęcie tematu. Zresztą Państwo doskonale o tym wiedzą. Natomiast no, tylko tak tłumaczę gwoli tego, gdyby Państwo coś próbowali wywnioskować z piosenki dzisiejszej, że jest inaczej. Nie. Do dzisiejszego odcinka sprowokowało mnie to, co przeczytałem wczoraj. To jest coś ponad podziałami w Sejmie. To znaczy pęd za kasą. Czasem niesłusznie przyznaną, ponieważ oczywiście trzeba zarabiać diety sejmowe jak najbardziej, bo to jest praca jednak. Natomiast są też dodatki, które powinny być przyznawane dla ludzi o niewielkich apanażach stosunkowo niebogatych. Natomiast zarówno państwo, część niewielka, no powiedzmy 6 osób, no ale z każdej partii, i z Platformy, i z PiS-u, i z Konfederacji, i z Polski 2050, jest parę osób, które no będąc naprawdę ludźmi bardzo majętnymi, postarali się o jeszcze taki dodateczek, żeby tak naciągnąć, wyciągnąć troszkę. No i stąd moja dzisiejsza interwencja obywatelska i troska jednocześnie w bardzo modnym tego postu rytmie walca. Proszę. Wysypiamy się, jak sobie pościelimy, wybieramy tak, by szkodzić sobie mniej. Poglądami się w narodzie podzielimy i żyjemy sobie w myśl zasady tej. Prawda jest naga, wszystko to blaga, tamten nawalił, ten nie pomaga, a życie płynie jak w kiepskim kinie, trwa narodowa saga. Żeby sfajdał się czy ten, czy ten dobrodziej, w sferze marzeń rodzi się zazwyczaj zgrzyt. Polak, jak to zwykle, mądry jest po szkodzie, no i wtedy obciach, no i wtedy wstyd. Prawda jest naga, wszystko to blaga, tamten nawalił, ten nie pomaga, a życie płynie jak w kiepskim kinie, trwa narodowa saga.
Mam marzenie, wymyśliłem je na prędce, a spełnienie podłączyłoby mi tlen, żeby nowi nie spieprzyli jeszcze więcej, żeby w zapomnienie poszedł refren ten. Prawda jest naga, wszystko to blaga, tamten nawalił, ten nie pomaga, a życie płynie jak w kiepskim kinie, trwa narodowa saga. Prawda jest naga, wszystko to blaga, niech nie przeszkadza, gdy nie pomaga, bo życie minie, a nam w tym kinie zżółknie wejściowa bumaga. Bumaga. Państwo wiedzą oczywiście, o co chodzi. Trochę to jest rosyjskie, ale akurat mi tak pasowało do Aga, Aga, Aga. 27 dzisiaj lutego, wtorek i imieniny obchodzą Auksencja i Gabriel, a także Achacy, Achacjusz, Aleksander, Anna, Auksencjusz, Auksenty, Baldomer, Baldomera, Bazyli, Honoryna, Julian, Leander, Leandra, Orfeusz, Prokop, Sierosława, Sirosława i Wiktor. Najserdeczniejsze życzenia dla wszystkich Państwa. Przysłowie na dziś. Gdy muszki w lutym latają, to w marcu w ręce dmuchają. Ale co, że muszki w ręce dmuchają w marcu? To ciekawe. Nietypowe święta. Dzisiaj jest Dzień Niedźwiedzia Polarnego. No i tak, to jest takie tradycyjne święto, natomiast są też nietypowe święta. Jest Dzień Puszystych dzisiaj. Jest Dzień Doceniania Pracownika. Bardzo proszę, będę niezwykle zobowiązany, jeśli Państwo <laughs> mnie docenią, przystępując do patronatu. I Dzień Żaby, żaby. Na zakończenie, przepraszam bardzo, na zakończenie mamy grę półsłówek w bąciku Kasi. Sama Basia B., Bocian, nazwisko znane redakcji, prawdziwe, przysłała grę półsłówek. Wczoraj była męska, a dzisiaj będzie żeńska. Sól w budkach. Do widzenia Państwu. Kłaniam się.